Witamy Was serdecznie. Dzisiaj początek konkretnych zmian. Pamiętacie, tutaj mamy pas zieleni, bardzo długi, ale postanowiliśmy w końcu coś zmienić i wpadliśmy na pewien pomysł, żeby na tym całym pasie zrobić rabatki. I wstępnie już wydzieliliśmy sobie takie łuki. Wszystkie rabatki będą w kształcie łuków. Także zobaczcie, tutaj mamy wszystko na razie tak wstępnie od węża, tak zaprojektowane.
Może przejdźmy sobie.
Tutaj tak, sadzonki na razie tak postawione.
Nie są to takie zwykłe rabatki, bo mają fajne kształty. Długo się zastanawialiśmy, bo nie chcieliśmy zwężać tego pasa.
Więc tutaj takie proste pasy, jak chcieliśmy na początku, poszły w zapomnienie i stwierdziliśmy, że musimy zrobić coś innego. Dlatego postanowiliśmy zrobić takie łuki na przemian z jednej strony i później z drugiej strony. Tu będą takie większe i mniejsze łuczki, ale to zobaczycie. No i tak na całej długości, aż do końca.
Tutaj ta rabatka też. Ta rabatka też przybierze innego kształtu, bo z tego miejsca będziemy ciągnąć tą rabatę właśnie po łuku tutaj.
Dlatego tak to wygląda. Te wszystkie rośliny, które mieliśmy tam z tyłu na końcu, postanowiliśmy tutaj przynieść i będziemy teraz projektować, jak to będzie. Mamy 16 hortensji, które nam zostały.
30 kocimiętek.
30 kocimiętek. No i taką bazą właśnie będą te hortensje. Na każdej tutaj rabacie kilka drzewek, więc musimy to dobrze zrobić. Oprócz tego mamy jeszcze winogrono, jakąś jedną kulę, wierzbę palmową, amonagawę.
Amonagawy.
Jest kilka różnych gatunków. Tu jest znowu hortensja i musimy to tak zrobić, żeby wszystko było jako tako spójne i ładnie wyglądało ze sobą.
No, wpadliśmy naprawdę na genialny pomysł. Ty wpadłeś na genialny pomysł, żeby zrobić rabaty, ale żeby te rabaty nie zawężały nam tego pasa trawy zieleni. Pisaliście nam w komentarzach na samym początku naszej przygody z ogrodem, że zobaczycie, że właśnie nie będzie u Was aż tyle trawnika, że tam z biegiem, jak będziemy się wdrażać w ogrodnictwo, to będziemy ten trawnik tak redukować, redukować i mieliście rację, bo chcemy właśnie ten pas uprzytulnić, bo na razie jest tutaj tak chłodno, za zielono, a tym samym jak wprowadzimy te rabaty, już nawet widzimy tutaj po tej rabacie, gdzie jest ta prosta z tujami, z korą, że ta kora naprawdę bardzo ładnie wygląda. I jak jeszcze wyłożymy tutaj takie, nie od linii prostej, tylko właśnie te rabaty takie zaokrąglone, To będzie genialnie z tą korą, z tymi roślinami i to będzie coś niesamowitego.
Jeszcze tutaj mamy w planie jakąś huśtawkę, pergolę pod winogrono, co jeszcze?
Coś tutaj na przykład na środku się może pojawić.
Ławeczkę.
Ogólnie z tymi rabatkami jest tak, że jak tutaj mamy takie wybrzuszenie rabaty, to tutaj z kolei idzie w linii prostej. Jak kończy się to wybrzuszenie, to tutaj zaczyna się nowy łuk rabaty, a tam jest linia prosta, spokojna.
A tam nie ma. Na przemian są te łuki zrobione tak, żeby tego trawnika totalnie nie zawężać. Zresztą sami zobaczycie w trakcie roboty, jak to będzie wyglądało.
Tak. I teraz jak idziemy, to trawnik rozlewa się, nic nie jest zwężone, bo tutaj jest cały pas tego trawnika. Przechodzimy dotąd i dokładnie tak samo tu. I zdecydowaliśmy się rozpocząć rabatę już od robini, żeby nawiązać już tematykę tej tutaj długiej, prostej z tymi rabatami właśnie w tej części już. I to wybrzuszenie, czyli początek tej rabaty, jest równe temu pasowi tutaj i to robi takie przedłużenie wizualnie, tak.
Takie wejście. Tutaj nam nie skróci tego trawnika, no bo tutaj jest po prostu już linia prosta, aż tam do końca. Więc tu na razie tak wstępnie te rośliny sobie rozstawiamy, więc trochę to na pewno zajmie, zanim idealnie to rozstawimy i będziemy powoli sobie sadzić i wykrawać te wszystkie rabatki. Także dużo roboty.
Tak, ale tutaj nas odległość od tuj czy tak dalej, nic nas już teraz nie ogranicza i będziemy sobie sadzić nawet nie teraz, ale w kolejnych latach, żeby te rabaty były takie bujne, a nie tylko pojedyncze rośliny, tylko tak wszystkich gatunków dużo, żeby było.
No tak, na przykład tutaj mamy hortensję. Tyle, jakieś 1,5 metra
Tak. Jeżówki zasadzimy też.
od tui i tutaj tak samo, więc mamy bardzo dużo miejsca, więc ona się tutaj będzie jako jedna rozrastać.
Więc przy okazji też wykorzystamy rośliny, które nam zalegały, z którymi nie wiedzieliśmy, co zrobić. Więc w ogóle fajny pomysł, naprawdę. Ja już się nie mogę doczekać. Dzisiaj taki wstępny zarys, co planujemy zrobić. Ogólnie to dajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się nasza wizualizacja. Już tak mniej więcej coś pokazaliśmy, coś opowiedzieliśmy. Nie zabraknie właśnie jakichś takich wyższych drzew. Może kupimy kolejnego klona, żeby też nawiązywał tutaj w jakiejś początkowej części rabaty do tyłu, żeby był taki żółty, a nie zielony. Wykorzystamy te rośliny, no i będzie przepięknie. No, ale dajcie znać w komentarzach, co Wy o tym myślicie.
Porozstawiam. Ja bym to tak zrobił. Tu. Pewnie tu bardziej do przodu, bo to się rozrośnie. Nie wiem, ile to może mieć. Tyle.
No, coś takiego pewnie.
Z 2 metry. 1, 2. O! Na razie tak wstępnie.
Dobra, to weź tą wierzbę.
Mhm.
No dobra, jak tutaj jest to winogrono z tą pergolą, bo tu zawsze można do przodu jeszcze później powiększyć. Dobra, tak bym to tutaj widział. O, na przykład, i nie wiem, czy jedna sztuka, czy po dwie. Jedna.
Na razie jedna, bo nam potem zabraknie.
A później już będziemy sobie jeszcze dosadzać jakieś berberysy znowu czerwone.
Dobra. No.
To drzewo tutaj na pewno nie będzie. Jakieś może owocowe tutaj wsadzimy, ale na razie nie mamy, więc ta wierzba palmowa, która tutaj już schnie.
Imitacja.
Tak, mniej więcej. No i tak, tutaj jedna i druga hortensja.
No, dwa rodzaje to będzie dobrze wyglądało obok siebie.
Mhm. Dobra, tutaj jest daleko, ma bardzo dużo przestrzeni.
I dobra, i dookoła tak samo jak tutaj kocimiętki teraz.
Tak. Właśnie to musi być jakaś zachowana spójność, więc
No, jakaś tematyka musi się powtarzać.
hortensja i kocimiętka teraz to będzie taki...
Przewodni temat rabat.
Tak. Więc tak mi się wydaje.
Jeszcze i tak później będziemy dosadzać jeżówki i tak dalej, i tak dalej, więc dookoło chyba, nie?
No tak, później będziemy to zmieniać. No właśnie, wiesz, że tutaj jak dam to to wszystko to będzie lipa.
No to tutaj, ale można, wiesz, tutaj będzie ten, a na przykład tu dać kocimiętkę jakoś. I tak samo tu i tu.
Już bardziej bym dał tu i tu i tu, tak o, nie?
Tu, no. I drugą tak samo bliżej. No, na przykład.
O tak, o coś takiego.
Dobra.
Tak by było. No dobra, ale na przykład tutaj też jest jeszcze miejsce na coś z tyłu.
No, z tyłu tak.
Ale ten klon był ciężki. Przenieśliśmy go spod tamtej pergoli. No i co o tym sądzicie? Tutaj jest najwyższa sztuka. Wiadomo, to się troszeczkę jeszcze obniży o wysokość donicy, ale w tym miejscu może będzie mu lepiej.
No właśnie tak sobie pomyślałam i w ogóle nawiązanie ma takie fajne wygięcie, tak jakby budował alejkę, jak się tędy idzie, nie?
Oczywiście jest nawiązanie do klonów palmowych pozostałych. Na tej rabacie tutaj mamy żółte i tutaj nagle jest też tylko, że czerwony. No i czerwone mamy w pozostałych częściach działki, więc on tutaj będzie sobie tak samodzielnie stał jako jeden klon palmowy w tej alei.
Mhm. Na pewno berberysy i albo te róże w takim kolorze muszą tutaj się pojawić. Nawiązanie w tych rabatach.
Tak, czerwony kolor, taki pomarańczowy na pewno tutaj będzie musiał być.
Aha. Dobra.
Pytanie, czy to zostaje tak?
Zostaje. Zostaje. Z oddali jak to widać.
No widać, że tak już, że tu się dużo dzieje. On tu będzie miał ładne słoneczko.
Co tutaj, wiesz, w tej rabacie sadzimy? Czy to nie jest za gęsto tych roślin? Czy na przykład zrezygnować z kocimiętek po bokach, wstawić hortensję?
Kocimiętki to i tak są takie małe, więc tutaj myślę, że to nie przeszkadza.
No w sumie tak.
O takie jak jest bym zostawił.
Zostawiamy. No to dobra.
Hortensje niech sobie tutaj rosną. Gdyby szły na niego, to tutaj na dole możemy obciąć.
Ale on jest gęsty u góry.
On nie jest gęsty na dole, on jest taki wąski, widać.
Tu zawsze można zostawić ten tutaj pień, kawałek.
Aha, bo my mu daliśmy... Weź, załóż, bo tutaj są splątane te.
Nie, on tak się ułożył.
Tak?
Inaczej.
Nie da rady go rozszerzyć?
Nie, bo się połamie. Tak ma być, ale...
Szkoda, bo tam jest ściaśniony.
No jest, no ale tak jest, wiesz.
No ja pierdzielę, jak to wygląda.
Można zawsze naciągnąć gałązkę.
Ale zdjęcie tutaj by było.
No dobra.
Dobra, przechodzimy dalej.
To niech tak zostaje.
Tutaj jest ok.
Tu mamy wstępnie.
Tutaj też.
No i tak. To są azalie. Na razie dajemy je na bok.
Mhm.
Dwie kocimiętki. I tutaj mogę zdradzić, tu będzie pergolka na winorośle. Z jednej strony i z drugiej strony czerwony winogron. I będzie się tutaj łączył ze sobą.
Tak, chciałabym tą pergolę razem z miejscem na dwie huśtawki do zawieszenia. Zamówimy jakiś metalowy stelaż, zobaczymy, co z tego wyniknie.
Takie na 2 metry akurat.
No, 2 metry, no chyba większe huśtawki nie są.
Nie, no coś takiego jest.
No, dokładnie.
Dobrze.
Jest tutaj szeroki pas, więc dobrze będzie. Ok.
I tu tyle. Tutaj jest kolejna.
Tutaj dalej nie mamy już, węża nam zabrakło, więc musimy przód wyciąć darń i przełożyć węża tutaj.
Tu nam zabrakło, ale mniej więcej tutaj mamy jeden tutaj taki okrąg i tutaj był taki mniejszy.
I dwa. Mhm. Tak, podwójny.
Tak, dotąd i koniec.
Tak.
Dobrze. No i tutaj jak to wyglądało? Jeden też większy. Tutaj mamy drutami.
I zakończenie.
Tak.
I tutaj prosta linia.
I tu. A, i tutaj zakończenie.
Tak.
Dobrze. Zakończenie, czyli tutaj jeden. No to mniej więcej tak. Ja bym chciał gdzieś już tutaj zacząć sobie sadzić jakieś borówki, coś w tym stylu, bo tam mamy taki gospodarczą część, gdzie sobie będą warzywa i owoce, ale już bym tutaj chciał jakieś takie krzewy. Mamy na przykład takie różowa borówka, pink lemoniadę.
No, kupiona w szkółce.
No i coś takiego chciałbym na przykład już tutaj w tych tylnych rabatkach, to by było naprawdę fajne, żebyśmy powoli tutaj szli w jakieś owoce, czy drzewka owocowe, jakąś brzoskwinię.
Ale tak naprawdę mamy tutaj trawnik i to nie przeszkadza w przyszłości, żeby normalnie poza rabatami zasadzić jakieś drzewa. Nie.
No też można.
No.
No też można na przykład jak tutaj mamy wolną przestrzeń, no to tu na przykład by można było.
No, dokładnie.
Także to jest kwestia do zastanowienia.
No ale w takim razie jak chcesz tutaj borówki, to tutaj by się temat kocimiętek nie powtarzał, ani hortensji.
No to dlatego musimy się już zastanowić. No to, ale dobra, co nam tutaj jeszcze zostało?
Dużo.
Wierzba w bazie, tak? Oprócz tego wierzba palmowa.
Nie, no one tutaj nie pasują, kurczę.
No to nigdzie nie pasuje.
Takie pojedyncze no to zasadzić koło płotu tam na końcu działki, jak będziemy robić.
Kupiliśmy to w jesieni. Za chwilę na końcu działki. Dobrze.
No dwie wierzby, no kurde, miały być wierzby Hakuro, a się okazały wierzby palmowe i jest kicha, no.
I dobra, popatrzymy, jak to tutaj sobie wygląda.
A może tam z tyłu by jeszcze jedną tą winorośl puścić?
Nie, bo tam jest słodkie czerwone, a to jest takie winne, kwaśne.
Słodkie, wiem. Mhm.
No, praktycznie nam to niepotrzebne, ale gdzieś to musimy gdzieś wsadzić.
Upchnąć.
No nie wiem, może nie tutaj. Kwestia do zastanowienia się. Dobra, my się tutaj będziemy zastanawiać i jak już ogarniemy temat wszystkich rabat, no to damy Wam znać.
Dobra.
Rozłożyliśmy wstępnie wszystkie rośliny. Zobaczcie. No i tutaj klony palmowe. Jeden po tej stronie, drugi po tej. I zaczynamy wykrawać. Wszystko wzdłuż węża. Precyzja jest.
Oczywiście. Jeszcze co do tych klonów palmowych, to nie jesteśmy jeszcze pewni, więc tymczasowo w donicach pozostają. Znaczy jak będziemy wsadzać teraz do rabat i się...
Wszystko wymaga przemyślenia.
Dokładnie.
Ten wąż tutaj też był kilka dni. Zmienialiśmy troszeczkę warianty
Kąty. Tak.
i ostatecznie wyszło tak.
Czekaj. Jeszcze się potem jak darnie zedrzemy, to te brzegi się tak zaokrągli, bo teraz jak wycinam, to wiesz jak to jest.
To tak wstępnie na razie linię zarysować, byle równo. Skończyliśmy na dzisiaj robotę. Wstępny plan został wykonany. Wszystko zostało wycięte. Możesz pokazać
Może od początku pójdę. O tak. I idziemy sobie. Tutaj biegnie linia prosta. I łuczek.
tutaj i tak dalej. Teraz węża musimy zwinąć. Mamy tutaj dwa węże. Zaraz będzie ciemno, muszę to szybko zwinąć. Pochować narzędzia. No i tyle. Tyle by było na dzisiaj. Jeszcze przyszła do nas paczka, musimy ją otworzyć.
No i... Mhm.
Artykuły domowe, które zamówiłaś.
Tak, to chodźmy. Zamówiliśmy parę artykułów użytku domowego, tak jak wspomniałeś wcześniej, z Homli, z działu wyprzedaży. Także pokażemy Wam, na co się zdecydowaliśmy. Ty w sumie nie wiesz, co kupiłam, bo ja zrobiłam te zakupy.
To co? To ty będziesz otwierał, bo nie wiesz, co kupiłam.
To ono już jest otworzone, widzę.
Tak, ale rozpakował.
Po kolei, tak?
Tak, dawaj. To, czego nam brakowało w kuchni.
Dobra.
Co jeszcze, czego żeśmy się jeszcze nie dorobili. Na folii firma, tak, na folii firma nie oszczędzała.
No to może od największego.
Oczywiście zaznaczam, że to nie jest żaden sponsoring.
Dobrze, chlebak.
Tak, nie mieliśmy chlebaka. Postanowiłam go kupić. Postanowiłam go kupić właśnie w takim czarnym akcencie, bo u nas wszystkie dodatki są czarne, typu lodówka, czajnik i tak dalej, i tak dalej. To postanowiłam, że chlebak też taki będzie.
O!
Był on na wyprzedaży i koszt bodajże 80 zł, także na pewno się nam przyda. Mam nadzieję, że w tym miejscu, w którym sobie go zaplanowałam, że będzie stał, to on się tam zmieści.
Ładny. Zobaczymy dalej.
Może włączymy sobie światełka?
Tak.
Bo tak troszeczkę ciemno. Dobra, coś się świeci, coś się nie świeci.
No, dużo to nie daje. No to dobrze, idziemy dalej.
Dobra.
Czajnik.
Tak, czajnik ze względu na to, może pokażę jaki, że ten, który już mamy, no to on już tak pordzewiał, tylko co? Ja zamówiłam i nie zobaczyłam, że on jest bez gwizdka.
I co teraz?
I on nie ma gwizdka. No pewnie będziemy widzieli, jak się woda będzie gotowała, to po prostu para będzie buchała.
O nie, no to jak będziemy widzieć? No to na pewno będziemy...
Będziemy stać przy czajniku.
No, jestem ciekawy, czy będziesz stać.
No ale taki fajny, 3 litry tutaj jest.
Bardzo ładny.
Koszt tego czajnika też chyba 70-80 zł, coś takiego. Oczywiście wyprzedaż była.
To jest takie gumowe.
Gumowe?
No.
A nie drewniane?
To tak jak wygląda jak drewno, ale taka podbłoka.
Ale spoko, bo ta rączka jest ruchoma.
Jaka?
Ruchoma! Poruszaj tą ręką.
Mhm.
O, no.
Ale ładny, ładny. Mhm.
Dobra, tutaj z bliska chlebak też jest tutaj.
Dobrze.
Tutaj jest deska taka akacjowa.
No to idziemy dalej.
Co tam dalej mamy?
Miski?
Tak, misek nigdy dosyć. Mi były takie potrzebne, czy to na jakieś wyjazdy. Zawsze, zawsze brakuje. Także pojemniczki w takim ładnym brązowym kolorze.
Ile ich jest?
Są szczelne, gumowa pokrywka.
4 chyba.
Tak, no.
Od najmniejszego do największego.
Coś koło 5 dych, coś poniżej. 47.
Gumowe, no. Okej.
Dobra.
No to co my tu mamy dalej? Co to jest?
Folii dużo, nie?
Ohoho, ile folii. Słoik.
O, to on taki duży jest? To miała być ogólnie cukiernica. Ja myślałam, że to na zdjęciu wydawało się takie malutkie.
Przecież my nie jemy cukru.
No wiem, no ale dla gości, nie?
Wielki słój.
Kurczę, to myślałam, że to będzie taka mała cukiernica, a tu proszę.
To będzie na herbatę albo na cukierki.
Dobra, na cukierki na pewno. Cukru nie jesz, ale cukierki tak.
Dobra, uwaga, dalej.
No. Na masło pojemnik, bo masło mamy na talerzu. <laughs> Przyda się zawsze.
Metalowe, drewniane.
No.
Fajne.
Fajne i też w czarnym akcencie. Zobaczcie, wszystko jest w czarnym. Ten pojemnik na masło kosztował 24 zł.
Dobrze.
Co tam dalej jest?
Łyżki do zaparzania.
Mhm. Brawo.
Dwie sztuki.
Tak, nie mieliśmy zaparzaczy. Zawsze się przyda.
No i ostatnia rzecz.
Takie złote, bardzo ładne.
Ostatnia rzecz, to jest ciężkie już.
Ciężkie. Zgaduj, co to może być.
Jakieś podkładki.
A ty wszystko wiesz.
Już widzę już. Ale do czego to takie ciężkie?
<laughs>
Z kamienia?
Dobra.
O,
Tak, zamówiłam takie marmurowe podkładeczki z takiego kamienia.
kwiatki.
Bardzo ładne, bardzo mi się spodobały. A ze względu takiego, że ja herbaty piję na sofie i na sofie <laughs> wkładę szklankę zawsze na tym takim łokietniku. No i od teraz już będę miała podkładkę. Spod spodu są takie amortyzujące nóżki gumowe, więc wszystko będzie się zgadzać.
No.
Także takie zakupy, dział wyprzedażowy w Homli, zapłaciliśmy 300 zł.
Ale teraz musisz to sobie poukładać w kuchni.
Tak, zobaczymy, czy się zmieści. Zobaczymy, jak działa czajnik, bo oczywiście nie zwróciłam uwagę, że nie ma gwizdka. Tak.
Czarno to widzę.
W kolejnych odcinkach pokażemy Wam postępy, jakie poczyniliśmy w rabacie. Na pewno efekt będzie wow. Już jak wykroiliśmy te linie, już widać mega wielki potencjał, także musicie być z nami, by zobaczyć ten efekt. Sami jesteśmy ciekawi, jak to w ogóle wyjdzie, jak nasz plan, który zrodził się w głowach, przeobrazimy w rzeczywistość.
Dobra, to kończymy na dzisiaj. Widzimy się niebawem.
Tak, do zobaczenia.